Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, mamy dzisiaj poniedziałek 3 kwietnia, mamy dzisiaj początek nowego tygodnia. Jest to początek wielkiego tygodnia. Ostatnie 4 pustyniaki przed nami. Serdecznie zapraszam. Jedziemy. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, tak to się jakoś składa, że zawsze jak nagrywam sobie nagrania, szczególnie wstawaki, w sensie w tym wypadku pustyniaki do przodu, to akurat zawsze nagrywam je takiego dnia, kiedy jestem trochę zaziębiony, zasmarczony i tak dalej. Wybaczcie, jeżeli trochę po prostu mówię tak nieskładnie i przez nos. Chyba mam nadzieję, nam to jakoś bardzo nie przeszkodzi. Kochani, posłuchajcie dzisiejszej opowieści na ten poniedziałek, Wielki Poniedziałek. Pewien starzec tak mówił. Dokądkolwiek pójdziesz, przypominaj sobie nieustannie, że dom czapli jest nad nimi. Inaczej mówiąc, mnich jest u siebie dokądkolwiek pójdzie. Dokładaj więc starań, by odmawiać twoje modlitwy, godziny dzienne i nieszpory. Nie zaniedbuj troski o swoje myśli, pamiętaj zawsze o męce. Nie zdołasz jednak spełnić tego wszystkiego bez wielkiego trudu. Kochani, myśl oczywista, ale myśl bardzo ważna. Gdziekolwiek jesteś, tam jest twój dom. Gdziekolwiek jesteś, to tam musisz podjąć trud, który sprawi, że to miejsce, w którym będziesz, to życie, które wiedziesz, będzie życie dobrym i sensownym. Kochani, zauważcie, bardzo często myślimy, że jak zmienimy jakąś sytuację, w której żyjemy, gdzieś indziej się przemieścimy, no to będzie nam łatwiej, to się skończą jakieś problemy, to uciekniemy od czegoś. I kochani, oczywiście, że pewna zmiana, nie wiem, sytuacji, w których jesteśmy, jakichś warunków życia, w których się znajdujemy, ludzi, z którymi jesteśmy, może coś ułatwiać. Ale kochani, my te rzeczy i tak w większości nosimy w sobie, nosimy w naszych sercach, nosimy w tym, co się nam dzieje. Kochani, to nie jest tak, że jak uciekniemy od jakichś problemów do innego miejsca, to te problemy zostaną tylko w tamtym miejscu. Tak, pewne okoliczności mogą zostać, ale to, co jest w nas, ucieknie razem z nami. Jeżeli tam sobie z tym nie poradziliśmy, w takim sensie nie przepracowaliśmy tego w sobie, to w nowym miejscu, do którego uciekniemy, to nadal będzie z nami. Kochani, tak samo, jak myślimy, że tutaj nam z czymś idzie trudno, ale będzie w innym miejscu, będę w innym miejscu i tam będę to robił z łatwością. Nie. Jak mówi ten cytat, kochani, bardzo pięknie, nie zdołasz tego wszystkiego spełnić bez wielkiego trudu. Wszędzie ten trud będzie. Kochani, to nie ma być taka pesymistyczna wersja życia, gdziekolwiek pójdziesz, cokolwiek będziesz robił, będzie trudno. Nie, tylko chodzi o to, żeby przyjąć, że żyjemy tu, żyjemy teraz. I oczywiście, jeżeli będziemy gdzieś indziej, to będzie nasze tu i teraz, to tam też żyjemy. Tylko nie uciekajmy w życiu. Dom czapli jest nad nimi, w sensie czaple zawsze mają dom nad sobą. Jesteś tutaj, gdzie jesteś. W tym miejscu, gdzie jesteś, tutaj musisz zajmować się tym, czym się zajmujesz. Jakby nie uciekniesz od tego, tylko zmieniając okoliczności. W końcu co to znaczy?
Ten dzisiejszy poniedziałek jest poniedziałkiem do zrobienia. Nie jest myślenie, fajnie by było, jakby była już Wielkanoc i będzie wolne, albo nie wiem, gdzieś potem wyjadę, albo jakby już były wakacje. Nie. Dzisiejszy poniedziałek jest dniem do zrobienia ze swoim trudem, ze swoim ciężarem, ale też ze swoim pięknem. Myślmy o tym, kochani, w sensie myślmy o tym tu i teraz. Nie uciekajmy, tylko żyjmy tutaj, dzisiaj, naprawdę. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za to spotkanie. Jeśli mogę, to przypomnę jeszcze raz, kochani, akcja Malakowa, Wielkopostna Jałmużna, Niewidzialni. Pomagamy dzieciakom, które potrzebują terapii. Jeżeli tylko chcecie złożyć swoją jałmużnę wielkopostną, to proszę zajrzyjcie do opisu pod filmem, tam są wszystkie potrzebne dane. Bardzo, bardzo zachęcam, bo to dobra i naprawdę wartościowa rzecz, żeby dzieciakom pomagać, a jałmużnę wielkopostną naprawdę warto złożyć. Kochani, tyle na dzisiaj, zapraszam, widzimy się jutro. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię i do zobaczenia z Bogiem. Pa, pa!